Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag szóstym odcinku nagram dla was kolejny raz grę z XCP Horror Escape. A tym razem przejdziemy sobie mapę Winter. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Drzewieckiego, pozdrawiam Oliwię Andrzejewską, pozdrawiam Kubę Klawitera, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Kubę Wojciecha, to znaczy pozdrawiam Violettę Winas, pozdrawiam Lanę Del Rey, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Asię, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elowę Tukonci Ziomele na kółkach i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynamy ten oto poziom. Muszę ustrzelić tak tego stwora, żeby było na niego... No i właśnie o tym mówiłem. Trzeba było bardzo szybko uciekać, żeby ten stwór nas nie dogonił. I teraz reklama oczywiście to Halo widzowie, już wróciłem do was. Jakby co, to ja bardzo lubię grać w te gry multiplayerowe, ale teraz wolę sam grać. O nie! I znowu ten stwór mnie dorwał. I znowu trzeba będzie przechodzić od nowa. Od razu jak się respi ten potwór, to trzeba już biec, żeby dopędzić do następnej mapy. Lecimy teraz. Zbieramy te pudełka, żeby móc zagrować swojego bohatera do lepszej postaci. Teraz lecimy przez te budynki. Uwaga! Krzaki, krzaki. Dobrze. Czwarte pudełko, trzecie pudełko. Mamy już czwarte pudełko. Teraz czwarte pudełko. Uciekamy dalej. Piąte pudełko. Używam tych wzmocnień, żeby ta moja postać miała wyższy level. I tam jeszcze widzę, że się świecą mi jakieś pudełka. O, jest tutaj blisko mnie. Uwaga, szóste pudełko. Bardzo dobrze, ale jeszcze coś tam się świeci i muszę to zdobyć. Po prostu muszę. O, już jestem blisko tych pudełek. Już niedaleko. Będzie siódme pudełko, siódme, ja to czuję. Ja to czuję i słyszę.
Ogółem ta gra jest bardzo dobrze skomplikowana. W pełnym kompleksie ja teraz będę dla was komentował. Multiplayerowe rozgrywki są bardzo dobre i używam 550 XP do zaabsorbowania jakiejś tam mega mocy, żeby ta moja postać mogła latać na wszystkie strony. Akurat teraz zgubiłem się i nie wiem, gdzie polecę. A tak w ogóle to trzeba zbierać te pudełka. Tutaj jest czas doliczony, czy równie coś dobrego. Właśnie znowu dotarłem do wioski. Zgubiłem się, a nagle znów dotarłem. Jeszcze jedno pudełko i zadanie będzie wykonane. Jest! Następne wyzwanie. Mazę. Mam na razie 2 z 10, a potrzebuję jeszcze 10. Tutaj 1 z 10, to ja przechodzę do City Central i może tutaj będzie lepiej, może tutaj coś zagoruję, jakieś werbalne ustawienia czy coś takiego. Teraz szybko lecę po te pudełka. Leveluję te poziomy, żeby uzbierać ich jak najwięcej. O, ten nawet nie strzeliłem w niego, a już się zagrował. No i to już koniec. Tylko tyle minut filmiku chciałem dla was przeznaczyć. Porażkę niestety. Pokazałem wam porażkę niestety. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry multiplayerowej, w którą gram sam, XCP Horror Escape, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa pa. O i PS, pamiętajcie o moim jutrzejszym kuja. Ja o was nie zapomniałem, widzowie. Pa pa.